Stójcie!
Jak mogłeś mi to zrobić? Ty go pokonałaś? Czy to ważne? Najgorsze jest to, że Sonic zostawił mnie na pastwę losu.
Nie przesadzaj.
Sonic, jak ty mogłeś?
O co ci chodzi?
Biedna Amy omal nie zginęła, a ty zagrałeś w Call of Duty.
Ty durniu, to miała być tajemnica.
Co to ma znaczyć? Wolisz grać zamiast mnie ratować?
Jesteś już dużą dziewczynką, więc radź sobie sama.
Jak wam nie wstyd? Biedna mała Amy, taka niewinna, taka drobna i taka bezbronna. Macie ją przeprosić.
Bo jest niezależna?
To, że jestem niezależna i umiem sobie radzić w trudnych sytuacjach, nie znaczy, że macie mnie zostawiać samą. Bo ja chciałabym... Do Sonika!
Ja pierdzielę!
Co? Kocham go!
Ech, nie no, super. A teraz słuchajcie, uczyńmy Amy niezależną. Nie robi w pieluchy, nosi białe stringi, ma czerwony młotek i lata za Soniciem.
O tak, a więc chwyćmy się za ręce i bawmy się w kółko graniaste. Już dawno chciałem to zrobić.
Jestem przerażony. Nie zmienia to faktu, że od teraz Amy jest niezależna, zatem role się odwrócą, więc będzie za nią latać. Nie! Zapomnij, nie będę latał za Amy. Niezależna czy zależna, ona jest od tego, by latać za mną, a nie ja za nią.